Cześć, witajcie! Ja nazywam się Beata i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki filmik Get Ready With Me. Ja zaraz zaczynam pracę, także chciałabym się chwilkę przed nią pomalować i zapraszam Was do spędzenia tego czasu ze mną. Słuchajcie, ja już jestem po porannej pielęgnacji, filmik o porannej pielęgnacji nagrywałam, także podlinkuję Wam go tutaj, jakbyście chciały zobaczyć. Zaczynam swoją rutynę od upięcia włosów i nie będę ukrywać, że nie mam za dużo czasu. Um, więc dzisiaj będzie to taki, powiedziałabym, bardzo podstawowy makijaż. E, w ogóle mam nadzieję, że nie wygląda to dość zabawnie, ale miałam taką bardzo ładną opaskę do upinania włosów właśnie przed nakładaniem makijażu, ale myślę, że któryś z moich kotów gdzieś mi ją zawieruszył i za nic nie mogę jej znaleźć. Dlatego używam teraz opaski Bright, którą dostałam na moim wieczorze panieńskim. E, także tak, to jest dość zabawne. E, dobra, słuchajcie, tak jak już wspominałam, ja jestem już w pielęgnacji, więc tak naprawdę moim pierwszym krokiem jest nałożenie podkładu. I o podkładach chciałam Wam trochę dzisiaj powiedzieć, z tego względu, że jeżeli tak jak ja macie żółte odcienie skóry, to zapewne również borykałyście się z tym problemem, z którym ja borykałam się wiele lat, że bardzo ciężko jest znaleźć podkład właśnie do naszych skór. W drogeriach podkłady takich znanych, wiecie, znanych tanich marek zazwyczaj są albo w kolorach pomarańczowych, albo w kolorach różowych, a dla żółtych tonów niestety nic nie ma. Z takich produktów drogeryjnych jedyny podkład, który, nawet nie podkład, tylko B B krem, który znalazłam, który odpowiada moim kolorom, to jest ten produkt z Bourjois, czyli B B Krem. Ja mam go w kolorze medium. On naprawdę ma fajny kolor, fajnie pasuje do mojej skóry, no ale niestety przez to, że z kremem B B on nie do końca długo się trzyma na buzi, no i też na takie pogody jak teraz, czyli na jesień, na zimę, no nie do końca jakby spełnia swoją e, funkcję. Kolejnym podkładem, który też jest warty polecenia dla żółtych kolorów, to jest podkład z Make Up Forever. E, Ultra H D, widzę, że się nie fokusuje, chyba już. E, ja mam go w kolorze Y dwieście czterdzieści pięć i powiem Wam, że to jest naprawdę świetny podkład. To jest jakby moja, nie wiem, x-ta buteleczka, ale to jest chyba trzeci rok, kiedy ja używam tego podkładu non-stop. On jest bardzo fajny i bardzo go lubię właśnie w takich okresach od wiosny do, do końcówki lata. Dlaczego? Dlatego, że on ma bardzo lekką formułę, on daje nam takie średnie krycie, czyli jakby nie maskuje nam bardzo mocno tej buzi. Też dla osób, które jakby nie mają potrzeby, żeby, wiecie, nie mają wyprysków, nie mają jakichś tam krostek, to on naprawdę się super sprawdzi. A dodatkowo jego niesamowitą zaletą jest to, że kiedy na przykład w czasie wakacji ja się trochę opalę, to ten podkład dalej będzie jakby pasował do mojej skóry. On ma jakieś coś w sobie takiego, że po prostu idealnie wpasowuje się właśnie w kolor naszej skóry, bez względu na to, czy troszeczkę zmienił się ton, czy nie, właśnie przez te promienie słońca, które na nas padały. Natomiast dzisiaj zastosuję produkt, który również bardzo fajnie mi się sprawdza. To jest lancome Teint Idole Ultra Wear. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. E, ja mam go w kolorze zero dwadzieścia cztery. Dlaczego będę stosowała ten podkład? Dlatego, że on ma bardzo długą trwałość. On się trzyma tutaj według producenta dwadzieścia cztery godziny na skórze. No myślę, że niekoniecznie, natomiast na cały dzień na pewno mi wystarczy. E, ja dzisiaj będę miała bardzo długi dzień, więc chcę, żeby jakby wiecie, ten makijaż ze mną został. Dlatego też właśnie jego sobie nałożymy.
Ja to, jak nakładam podkład, to zawsze wyciskam dwie, trzy gąbecz-, dwie pompeczki na, na rękę. Następnie rozprowadzam go na buzi właśnie w taki sposób, żeby gdzieś tam pokryć każdą powierzchnię. A następnie ja akurat jestem zwolenniczką Beauty Blendera i też w taki sposób będę go dzisiaj nakładała. Beauty Blender oczywiście już jest zmoczony, także to jest też ważne, dziewczyny, pamiętajcie o tym, że jak nakładacie pro-, produkty Beauty Blenderem, on musi być zmoczony. I następnie wklepuję go sobie w twarz. Dobra, podkład nałożony, teraz czas na korektor. Słuchajcie, ja mam tutaj opcję Born This Way z Too Faced. Ja mam go w kolorze Light Medium. On rzeczywiście bardzo fajnie rozjaśnia tą strefę tutaj pod oczami. Ym, I właśnie jego sobie nałożymy. On też ma tutaj taki bardzo wygodny pędzelek, więc już Wam go nakładam. Ja też korektor nakładam sobie tutaj na tą um, strefę um, i na czoło, i tutaj na, y, na brodę. No i również namoczonym Beauty Blenderkiem wklepuję go sobie na buzię. W ogóle mam dla Was taką poradę, jeżeli chodzi o Beauty Blendery, to znaczy, jeżeli nie jesteście fankami jakby stosowania takiego na mokro, no to jakby nic z tym nie zrobię, ale ja oczywiście osobiście jestem wielką fanką tych produktów, um, yy, jakby Beauty Blendera tego produktu, nie tych produktów. Natomiast to, co Wam też polecam serdecznie, to po każdym używaniu po prostu od razu mycie właśnie tego Beauty Blenderka, dlatego że te brudy, które nam tam zostają, naprawdę bardzo ciężko jest później domyć i jest to dość uciążliwe. Dobra, myślę, że to już. Tak prezentuje się buzia. Zobaczcie, jakby ta strefa pod oczami, ona mi się tutaj rzeczywiście naprawdę fajnie, fajnie rozjaśniła. Jeżeli macie też problemy z workami pod oczami, to on naprawdę fajnie się sprawdzi. Natomiast nie powiedziałabym, że to jest jakby najlepszy korektor na świecie, natomiast na tą chwilę go używam, mi się sprawdza, także Wam polecam. E, teraz puder. Słuchajcie, ja używam pudru z Laury Mercier, to jest puder transparentny. E, jest to dość zabawne, dlatego że on, nie wiem, czy będzie widać, w ogóle wygląda tak. Właśnie wysypałam, no nieważne. Eee, no mamy tutaj takie, wiecie, szczelinki. Ja go sobie zawsze wsypuję najpierw do nakrętki, a następnie pędzlem do pudru, czyli ja mam tutaj taki pędzel z Zoewy. Eee, biorę sobie część tego, strzepuję to, co nam pozostaje i zaczynam od takiego delikatnego wklepywania. Mm, najpierw zaczynam od tych obszarów pod oczami, bo tutaj najbardziej lubię, jak właśnie ten efekt jest taki... On zostawia, słuchajcie, taką właśnie fajną, satynową buzię. Ja akurat ten efekt bardzo lubię. On też jest niesamowicie długotrwały i powiem Wam, że on... Mm, No naprawdę robi robotę i nawet jak macie jakiś, wiecie, zwykły podkład, to mm, ten puder po prostu sprawi, że wasza buzia będzie się naprawdę bardzo zdrowo mieniła. Mm, ale z jednej, ale z kolejnej strony jakby też umatowi nam tą buzię, tak? Czyli nie będzie się ona po prostu świeciła jak psu jajca. Nawet jak się troszkę, wiecie, spocimy. <laughs> Także polecam Wam go serdecznie. Dobra, teraz przejdę do konturowania. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moje konturowanie, to tak naprawdę nakładam tylko bronzer. Nie mam jakiegoś super ulubionego bronzeru, bo jeszcze go nie znalazłam. Na tą chwilę używam takiego, mam takie trio, gdzie jest rozświetlacz i róż, e, z czego jak widać używam tylko bronzera. E, I słuchajcie, taką metodę ostatnio nową odkryłam, jeżeli chodzi o nakładanie bronzera. Ja tutaj sobie tak, wiecie, wklepuję e, jego część, to jest w ogóle pod, e, pędzel z Sephory. E, I kiedyś nakładałam bronzer, jakby wiecie, mocno blendując tutaj tą kość, jadąc po tym, jadąc, ale odkryłam ostatnio bardzo fajną metodę, już Wam ją pokazuję. Otóż po prostu przykładamy pędzel delikatnie z produktem i tak naprawdę to tyle. Ja tutaj sobie jeszcze jadę zawsze, o, tutaj na końcówce twarzy. I z drugiej strony robię to samo, czyli po prostu przykładamy. Wtedy mam wrażenie, że słuchajcie, taki bardzo naturalny efekt się tworzy na buzi, czyli no ja nieraz zrobiłam sobie, słuchajcie, krzywdę um, bronzerem, jakby nakładając go, wiecie, bardzo dużo rozsmarowując. Może też kwestia tego, że ten produkt jest bardzo delikatny, bo jest naprawdę bardzo delikatny, yy, to też się nie boję właśnie w taki sposób go nakładać, ale tak jak mówię, po prostu go przykładamy i zobaczcie, i jest efekt, no nie? Jakby widzicie, że ta buzia jest taka tutaj właśnie skonturowana i jeszcze z drugiej strony sobie poprawię, żeby było symetrycznie. Ja w ogóle tutaj mam lusterko, także nie zdziwcie się, że tak patrzę <laughs> dziwnie na ten punkt. I myślę, że jest spoko. Już Wam pokazuję z jednej strony, z drugiej strony. Ja jestem zadowolona z takiego efektu. Ja też w ogóle, słuchajcie, powiem Wam, że jeżeli chodzi o makijaż, ja lubię taki naprawdę naturalny efekt. Jakby te wszystkie kosmetyki, które używam, no to wiecie, one naprawdę sprawiają, że jakby ja nie czuję się, że mam jakąś maskę na buzi, tak? One mają wszystkie, są jakby w kolorach mojej twarzy, w mojej skóry mm, i staram się tylko jakby tak naprawdę wydobyć moje piękno, a nie jakby przykryć się makijażem. Mm, dobra, to teraz ym, zostały mi rzęsy i brwi. Dobra, to może zrobimy rzęsy. Ja w tym momencie używam, um, to jest chyba Loreal, tak, to jest Loreal Lash Paradise. Um, to jest bardzo dobry tusz do rzęs, powiem Wam. On jest też dość niedrogi, ja go oczywiście zawsze kupuję na jakichś tam promocjach, bo wiecie, wydawanie sześćdziesiąt złotych w sieciówkach za, um, za tusz, który można dostać za dwadzieścia czy trzydzieści złotych, to jest bez sensu. E, I nakładam sobie właśnie go na rzęsy.
Czy wy też robicie takie strasznie głupie miny, jak nakładacie tusz? Myślę, że chyba wszystkie dziewczyny tak robią. Nie wiem, o co chodzi, ale zawsze potrzebuję takiego skupienia i wyglądam jak debil wtedy. Dobra, słuchajcie, już jestem z powrotem. E, tusz na rzęsach nałożony, wygląda naprawdę dobrze. I um, bardzo lubię ten tusz, tak jak Wam pokazywałam, bo on naprawdę długo na oczach nam zostaje. Um, nałożę sobie delikatne rozświetlenie. E, ja mam tutaj rozświetlacz z Becky. Um, Delika- naprawdę, naprawdę delikatnie. Mam też taki fajny pędzelek, on jest chyba z, o, z Real Techniques. E, tutaj nakładam go sobie tylko delikatnie tu i tutaj troszkę na nosie, troszkę na czole i na brodzie. I tak naprawdę tyle, on się naprawdę bardzo fajnie mieni w słońcu. E, dobra, słuchajcie, to teraz zrobię sobie brwi. Jeżeli chodzi o brwi, to również mam dwa produkty, które mogłabym Wam polecić. Dla takiego mocniejszego efektu i fajnego podkreślenia, em, to mam tutaj taką kredkę z Bobbiego Browna. Ona na jednej stronie ma właśnie końcówkę kredki, a na drugiej grzebyk. Ja grzebyka już sobie użyję, bo przyda mi się też dla innego produktu, który będę dzisiaj używać. A tym drugim produktem, tak jak mówię, on, on, ta kredka ma naprawdę bardzo mocny efekt, a ja dzisiaj takiego efektu nie potrzebuję. I mam inny produkt, to jest akurat z Benefitu, taki żel, ja mam go w kolorze cztery i pół, właśnie do brwi. I już będziemy go sobie nakładać tutaj na brwi. On daje nam taki, powiedziałabym, bardzo naturalny efekt. Jego się dość prosto też używa i nie będę okłamywać, że ciężko sobie nim zrobić krzywdę. Dlatego dziewczyny, jeżeli zaczynacie swoją przygodę z mm, właśnie makijażem, jeżeli chodzi o brwi, to naprawdę go, go polecam. Ja też od niego zaczynałam, yy, bo powiem Wam, że wszystkie te takie pasty, nie pasty, no są takie produkty, których ja, ja naprawdę nie wiem, jak się ich używa, serio. Jakby moja podstawowa wiedza na temat makijażu jakby nie mm, doszła do tego etapu. Wiecie, ja też mam dość gęste swoje naturalne brwi, dlatego ja ich też tak mocno nie wyrywam. W związku z czym ja też nie potrzebuję, wiecie, żeby ten efekt był jakiś taki mm, bardzo sztuczny, czyli domalowywania sobie jakichś tam rzęs i tak dalej. Dobrze, słuchajcie, delikatny zrobię sobie makijaz oka, natomiast naprawdę, naprawdę delikatny. To, co robię, jakby bardzo lubię tą paletkę z Naked, ona jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, ma takie neutralne kolory i dzisiaj na tym mi zależy. Biorę sobie kolor Lockout, czyli... Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, o ten. Delikatnie mm, przeciągnę sobie tutaj tak naprawdę moje kąciki oczu z jednej i z drugiej strony w taki właśnie sposób. O, już mi nie wyszło. Dobra, reperujemy to.
Żeby trochę jakby to, wiecie, oko wyciągnąć. I tutaj domalowuję sobie, wiecie, blendując w kąciku oka e, właśnie tym cieniem. Tak jak mówię, bardzo, bardzo delikatnie, bo ja też nie chcę mieć jakiegoś mocnego efektu. E, przeciągam też tutaj na załamanie oka. Mm. I tak naprawdę to będzie wszystko, jeżeli chodzi o kolor ciemny. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o środek, ja dzisiaj jestem różo-, ubrana na różowo, więc zastosuję sobie paletkę Start. E, ona ma pełno takich, zobaczcie, różowych kolorów. I dzisiaj, mm, tak jak już wspominałam, delikatnie po środku przyciągnę sobie jednym z różowych kolorów. Mm, tutaj właśnie od środka do końcówki. Też od środka do końca. Jakby powiem Wam szczerze, że dla mnie makijaż oka jest bardzo trudny. Ja nie umiem tego robić dobrze. Um, niby mam jakieś tam dobre pędzle i w ogóle, bo akurat w pędzle zainwestowałam, ale wciąż jakby to nie jest moja na pewno mocna strona. I jeszcze na te końcu, tutaj na ten, um, jakby to najbliżej oka, nałożę sobie taki dość jasny kolor. On mi tutaj trochę rozjaśni to oko. Eee, tak. I biorąc sobie jeszcze inny różowy, e, będę to wszystko blendowała. Czyli jak miałam ten różowy, to teraz nałożę sobie ten. I tutaj tym właśnie innym różowym blenduję sobie całość na oku. Nie będę ukrywać, że ja też na makijaż oka poświęcam, tak jak widzicie, pewnie dwadzieścia sekund i nic więcej. Natomiast, no nie wiem, ja jakoś nie wiem, nie wiem, nigdy tego oka nie umiałam jakoś fajnie zrobić, nigdy tego nie potrzebowałam. To, co jeszcze robię tym białym cieniem, to sobie tutaj przeciągam pod tutaj załamaniem, jeżeli chodzi o brwi. Powiem Wam szczerze, że to bardzo fajnie daje taki, potęguje ten efekt jakby, wiecie, pomalowanych, pomalowanych brwi. I to tak naprawdę wszystko. Dodatkowo nakładamy pomadkę. Ja sobie dzisiaj przygotowałam pomadkę z Bourjois. To jest Rouge Velvet Lipstick. Ja mam go w kolorze trzydzieści dziewięć. Więc to, co ja zazwyczaj robię, to tak, najpierw um, takim pędzelkiem, widzicie, takim bardzo delikatnym i skośnym, maczam go sobie właśnie w tym moim, w tej mojej pomadce i odrysowuję sobie po prostu kontur moich ust. Robiąc to delikatnie. W ogóle ta pomadka, zaraz Wam pokażę, ona jest w ogóle bardzo delikatna. Yy, muszę sobie dołożyć jeszcze trochę. Yy. I też w taki sposób możemy sobie, wiecie, delikatnie powiększyć usta, tak? Jakby wychodząc tak delikatnie za tę linię, yy, wiecie, optycznie zwiększamy sobie kontur ust.
No nie mogę mówić, słuchajcie, i malować ust, no naprawdę straszne rzeczy. Dobra, myślę, że już. I teraz już sama pomadka. Um... No i dobra, słuchajcie, pomadka nałożona, to by było tak naprawdę tyle. Rozpuszczam sobie teraz tylko włosy. Mm, jeszcze się tutaj przejrzę w moim lusterku. Widzę, że mi się trochę... Okej. No i słuchajcie, tak się prezentuje cały makijaż. Mm, pokażę Wam jeszcze z bliska. Zobaczcie to oko. Tak jak powiedziałam, trochę delikatne, ten łuk brwiowy też. Bronzer, który moim zdaniem prezentuje się naprawdę super. Mm, także to jest mój pełen makijaż. Mogę zaczynać swój dzień pracy, także e, myślę, że sukces. E, co jest tutaj ważne, to słuchajcie, no to, że to było dziesięć minut, tak? Jakby ja nie poświęcam więcej czasu na ma- makijaż rano, e, w ogóle na jakikolwiek makijaż więcej, bo po prostu nie będę ukrywać, że mi się nie chce. Więc to są takie, wiecie, podstawowe kilka kroków, puder, mm, podkład, e, troszkę brwi, troszkę rzęsy, pomadka i tyle. Także słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. E, mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jest to nowość na moim kanale, także dajcie mi koniecznie znać, czy chciałybyście zobaczyć więcej takich filmików, czy chciałybyście posłuchać trochę więcej o kosmetykach, których używam. E, także ja z mojej strony bardzo serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia już w kolejnym. Pa!